Siemano, siemano, jesteśmy dzisiaj z Krejzem na Keydropie.
Siemanko.
Będziemy dzisiaj konkurować, kto więcej profitu zrobi. Otwieramy w dzisiejszym odcinku dwie skrzynki po pięć złotych dziewięćdziesiąt trzy grosze i sześć skrzyneczek po złoty dziewięćdziesiąt osiem. Więc może przejdźmy. Ja otwieram te tańsze, nie wiem jak Krejzu.
No, w sumie. Dobra, tańsze.
Ja już zdropiłem S G z pięcioma prezentami za okrągłe sześćdziesiąt trzy grosze.
Kurde.
A u ciebie jak?
U mnie y, Glock. Glock za trzy złote i dwadzieścia osiem groszy. Więc profit.
To na razie wygrywasz.
No.
No, ja znowu nic nie zdropiłem wartościowego.
<laughs> Dobra, druga skrzynia. Prawie byłby kałach, ale jest pięć siedem za dziewięćdziesiąt pięć groszy.
No to znowu przegrywam po dziewięćdziesiąt jeden groszy. Lecimy z trzecią. I u mnie znowu S G za dziewięćdziesiąt dziewięć groszy tym razem.
No u mnie Max siedem za dwa złote, więc jest dobrze.
Ty masz więcej szczęścia.
<laughs>
I czwarta skrzyneczka już poleciała. I mamy P dwieście pięćdziesiąt za dziewięćdziesiąt pięć groszy.
U mnie znowu ten sam Mac za dwa złote czterdzieści jeden groszy.
Więc lecimy z piątą. Blisko kałaszka byłem, ale mamy P dziewięćdziesiąt za trzydzieści dwa grosze.
Uuu. No. Znowu profit. P B Bizon za dwa złote.
Czemu tobie tak dobrze losuje? Dobra, ostatnia skrzyneczka.
<laughs>
I przejdziemy do tych droższych.
No i bez profitu pięć siedem za pięćdziesiąt groszy.
U mnie też. Więc przejdźmy do ostatnich dwóch skrzyneczek droższych.
User left your channel.
Mam nadzieję, że tutaj będzie proficik i z nim wygramy.
Dobra, dobra.
Co?
Ja! Nie, ja myślę, że to kosa będzie.
Ja pumpa za dwa złote.
<laughs> Revolver Fade za trzy złote trzydzieści sześć groszy.
Przecież ty mnie rozwalisz jak chcesz.
<laughs> No i kolejna. O, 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 kurde. No to bez profitu.
No ja tak samo rewolwer fade.
trzy złote.
I mi jeszcze zostały pieniążki na skrzynkę za dwa złote.
To dawaj jeszcze jedną.
No teraz to musi kałaszek polecieć, zwrócić się musi. I mamy T K za dwa złote i trzynaście groszy.
Ulala.
A u ciebie jak tam?
Ja mam umpa czterdzieści pięć za dwa złote. Jest dobrze.
No to teraz...
Idziemy na zdrapki.
No idziemy, idziemy. Ile masz prezencików?
Co?
Prezencików ile masz?
pięćset siedemnaście.
Ja sześćset, ja trzy zdrapię, żeby cię dogonić.
O, nie.
Więc co ja dropnąłem?
Jakiś M P dziewięć.
Glocka.
I kałacha.
I P dwieście pięćdziesiąt.
To u mnie wszystko już.
I Glocka.
<laughs>
Czyli upgrader i ciekawe ile kaski mamy.
Uuu, mój ekwipunek jest warty trzydzieści jeden złotych.
A mój piętnaście.
<laughs> Dobra.
Więc co? Zupgrade'ujemy w następnym odcinku. A na razie siema.
Siemanko.